Witajcie kochani na Wdzięcznym Sercu. Mamy niedzielę, u nas piękną, słoneczną. Zaraz idę na spacer, ale najpierw jeszcze przychodzę do Was z odcinkiem kontynuacją odnośnie Słowa Bożego na nowy rok. Ostatnio w środę mieliśmy live'a, na którym opowiadałam Wam, jakie ja dostałam słowo na jeszcze rok 2021 i jak Bóg wypełnił obietnice, które mi wtedy dał w moim życiu. Natomiast po tym live'ie dostałam wiadomość od jednego z Was, że ta osoba też otrzymała właśnie słowo na nowy rok i dostała bardzo trudny fragment, który tą osobę napełnił przygnębieniem. Ja sobie też na spokojnie siadłam i przeczytałam to słowo. Rzeczywiście jest ono trudne i mówi o wielu takich nieprzyjemnych sprawach. I dzisiaj właśnie chciałabym poruszyć ten temat i powiedzieć, co kiedy dostaniesz słowo, które jest trudne, które mówi o rzeczach trudnych, gdzie nie możesz tam dostrzec obietnic, jakiejś wizji twojej pozytywnej przyszłości. Więc dzisiaj właśnie powiem o tym więcej. Zostań razem ze mną. Więc tak, ja bym chciała zacząć od tego, że ja też przynajmniej kilka razy w życiu dostałam fragment, który był trudny, który mówił o jakiejś karze, o samotności, o jakichś konsekwencjach nieposłuszeństwa, konsekwencjach posiadania bożków w życiu. Dostawałam takie fragmenty. I teraz to, co chcę już powiedzieć po prostu na samym wstępie, bo uważam, że to jest najważniejsze, to jest to, że musimy pamiętać o tym, że Bóg nas kocha, że jesteśmy Jego umiłowanymi dziećmi i że On chce dla nas jak najlepiej. Jego natura jest taka, że nawet jeżeli w naszym życiu wydarza się zło, to On przemienia je w dobro. Nawet jeżeli dopuszcza do tego, żebyśmy przez jakiś czas cierpieli, to w Jego naturze leży, żeby możliwie jak najszybciej wyprowadzić nas na ścieżkę radości, pokoju, miłości. To jest Boża natura. I On kocha każdego z nas. Tak samo kocha ciebie, który dostałeś piękny, pozytywny fragment na nowy rok, gdzie masz po prostu mnóstwo pięknych obietnic, jak i ciebie, który dostałeś trudny fragment. Ten rok może być trudny, ale właściwie Czyje życie nie jest trudne? Kto z nas nie ma problemów? To nie jest tak, że życie tego człowieka, który dostał trudny fragment, będzie jakieś gorsze w tym roku niż życie tego, który dostał pozytywny fragment. Więc jak tak nieraz się słyszy o tym, że Słowo Boże jest dla nas jak lustro, w którym możemy się przeglądać i ono pokazuje nam prawdę o nas samych, bo jeżeli ty dostajesz trudny fragment na nowy rok albo na jakąś konkretną sytuację, albo po prostu czytasz Słowo Boże, czy to z dnia, czy to tak po prostu, i natrafiasz na trudny fragment i się zaczynasz bać, no to tutaj już trzeba sobie zadać pytanie, czy ty też na co dzień nie masz jakichś takich złych obaw, gdzie zły po prostu zasiewa tobie lęk, niepokój i on nie pochodzi od Boga. Pytanie jest też, jaki ty masz obraz Boga. Zwróć też uwagę na przypisy do tego fragmentu. Może być taka sytuacja, że sam fragment jest trudny i mówi o wielu negatywnych aspektach, natomiast przypisy do tego słowa mogą mieć piękne obietnice i piękne pouczenia. Więc warto zobaczyć, z czego wynika ten fragment, jakie ma podłoże, na czym się opiera i właśnie po to są przypisy. W takim razie, jak interpretować trudne słowo na nowy rok? Trudne słowo może być dla ciebie ostrzeżeniem. Jeżeli Bóg posługuje się trudnym słowem, żeby powiedzieć coś tobie na nowy rok, to na pewno nie dlatego, że chce ciebie zniszczyć i zrujnować. Jak już, to może chcieć ciebie ostrzec. Ostrzec przed jakimiś negatywnymi konsekwencjami, kiedy pójdziesz w złą stronę, kiedy skręcisz w złym kierunku, kiedy popełnisz jakiś grzech. Może być tak, że Pan Bóg, opisując jakieś trudne wydarzenie z życia tej postaci biblijnej, jakiś trudny stan ducha, trudną kondycję serca, Bóg chce zwrócić Twoją uwagę na jakiś konkretny problem Twojego życia, który chce w tym 2022 roku po prostu rozwiązać, po prostu przemienić w dobro. Dlatego warto pytać Boga: Panie Boże, co chcesz zrobić z tym problemem mojego życia? W jaki sposób w tym roku chcesz go przemienić? W jaki sposób chcesz mnie uzdrowić? Co będzie dalej? Warto też przeczytać sobie kolejne wersety po tym fragmencie, żeby zobaczyć, jakie było pozytywne zakończenie w sytuacji tej konkretnej historii. Dlatego pamiętaj, że Bóg jest dobry, że Bóg Ciebie kocha, że jest godny Twojego zaufania.
I że albo zdarzy się cud w tej twojej trudnej sytuacji, albo po prostu Ciebie przez nią przeprowadzi. Więc warto pytać Boga: Panie Boże, jak mnie przez to przeprowadzisz, Panie Boże, jakie po drodze będę otrzymywał od Ciebie wsparcie, jakie będę widział tego owoce, bo trudny fragment ze Słowa Bożego nie oznacza Twojej samotności, Twojego cierpienia i po prostu, że zostaniesz z tym wszystkim sam, tylko właśnie tym bardziej możesz to odebrać jako Bożą interwencję w tej konkretnej sprawie, która może męczy Ciebie od lat, a Bóg zaplanował na ten rok, że chce z tym zrobić porządek, że chce Ciebie z tego uwolnić, że chce to wreszcie zakończyć w Twoim życiu. Tak więc ja już teraz modlę się o to w imię Jezusa Chrystusa, żeby Pan Bóg wyprowadził dobre zakończenie z tej trudnej sytuacji w Twoim życiu, żeby Pan Bóg przez to słowo wskazywał, jakim problemem chce się zająć w tym nowym roku i żeby pokazał Tobie, jak jest dobry, jak jest wspaniały, jak Ciebie kocha i żeby pokazał Tobie, że naprawdę z każdego zła potrafi wyprowadzić dobro. I niech takie doświadczenie spotka Ciebie w Twoim życiu na jeszcze większą Bożą chwałę. Panie, my Ciebie uwielbiamy, my Ci dziękujemy za Twoje słowo, za każde wydarzenie naszego życia. Dziękujemy Tobie za to, że cały czas jesteś przy nas, że nigdy nas nie zostawiasz, że nawet kiedy przeprowadzasz nas przez trudne wydarzenia, to zawsze jesteś obok, zawsze dajesz nam okazję do radości, do pokoju. Jesteś wielki, Panie, chwała Tobie, chwała Tobie, Panie. Amen. Wyłączyła się lampa, więc chyba czas już kończyć. Życzę Wam pięknej niedzieli, słońca, radości i pokoju w sercu i pozytywnego obrazu Boga, który przecież nas tak kocha. Nie dajmy sobie wmówić, że jest inaczej. Be grateful.